Cześć, jestem Wojtek, to jest mój kolega Franek. Jesteśmy fizjoterapeutami w Centrum Rehabilitacji MULTI MED. Zapraszamy Was na dzisiejszy odcinek, w którym pokażemy Wam, jak powinna wyglądać prawidłowa pozycja stojąca, na co należy w niej zwracać uwagę oraz jak się schylać, tak żeby sobie nie zrobić krzywdy. Teraz ja spróbuję Franka ustawić, powiedzmy, w mniej więcej prawidłowej postawie, tak żebyście mogli zobaczyć, jak ona powinna wyglądać. Musimy pamiętać o tym, że funkcjonuje parę mitów związanych z prawidłową postawą. Jednym z nich jest polecenie ściągnij łopatki. Wszystkim nam się to prawdopodobnie kojarzy z dzieciństwa. To nie jest dobry nawyk. Barki powinny być gdzieś pomiędzy wysunięciem do przodu, a właśnie odsunięciem w tył, czyli ściągnięciem łopatek. Chcielibyśmy pokazać Wam, jak się należy schylać lub też jak się nie należy schylać. Pierwszy z czynników jest to kwestia tego, czy nas coś boli, czy nas nie boli. No i oczywiście w tej sytuacji dobrze jest skonsultować się z fizjoterapeutą. Kolejnym czynnikiem jest to, jak jesteśmy rozciągnięci i nas po prostu pozwala nam ruchomość stawów. Bo pamiętajcie o tym, że zawsze warto słuchać swojego ciała. Jeżeli jedna z pozycji na przykład przynosi nam dyskomfort, warto spróbować zastąpić ją jakąś inną. Na początek pokażę, jak się schylać po lekki przedmiot. Oczywiście, jeżeli macie dobrze rozciągnięte ciało, możecie swobodnie schylać się z prostymi bądź bardzo lekko ugiętymi kolanami. Jeśli macie dolegliwości bólowe lub jesteście słabo rozciągnięci, możecie wybrać jedną z dwóch kolejnych pozycji, tą, która będzie dla Was komfortowa. Tak samo w przypadku wiązania butów. Wszystko zależy od Waszej ruchomości i od tego, czy występują jakieś dolegliwości. Oczywiście wybieramy inny sposób, to też zależy, co dla kogo jest ciężkie, jak jesteśmy silni, ale jeżeli jest to dla nas ciężkie, po prostu staramy się ugiąć kolana, złapać przedmiot i pomagając sobie, nie obciążając jedynie kręgosłupa, ale pomagając sobie nogami, podnieść go do pozycji wyprostowanej. Pierwszym z ćwiczeń, które mogą Wam pomóc w swobodnym schylaniu się, będzie pozycja siadu prostego. Wykonujemy ją przy ścianie. Jeżeli nie pozwala zakres naszych bioder, zakres zgięcia naszych bioder na wykonanie pozycji siadu prostego, wtedy uginamy kolana. Zostajemy w tej pozycji, staramy się rozluźnić i pozwalamy na to, żeby kolana pod własnym ciężarem zaczęły opadać, żeby nogi zaczęły się prostować. Pamiętajcie, nie róbcie tego nigdy na siłę. Kolejne ćwiczenie rozpoczynamy w klęku podpartym. Są to w zasadzie bardzo proste skręty. Skręcamy się na zmianę raz w prawo, raz w lewo, wznosząc rękę. Tutaj pamiętajmy o tym, żeby ten bark, który nas podpiera, ręka, która nas podpiera, mocno wypychała nas od podłoża. Ostatnim ćwiczeniem jest pozycja z jogi, jest to pozycja gołębia.
To ćwiczenie dość intensywnie rozciąga biodro, mówiąc ogólnie, w zależności od tego, czy mamy największy problem, możecie czuć rozciąganie albo po boku uda, albo w pośladku. Niektórzy odczuwają to rozciąganie w pachwinie. Wytrzymujecie w tej pozycji również kilka sekund, staracie się rozluźnić, powtarzacie to samo na drugą stronę.
Zapraszamy na naszą stronę internetową oraz na konsultacje i zabiegi do Centrum Rehabilitacji MULTI MED przy ulicy Prostej 69 w Warszawie.